Zajęcia komputerowe dla seniorów organizowane już niemal od półtora roku przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Świeciu cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Tak ogromnym, że kolejki chętnych na następne edycje są niemalże do końca tego roku. Kurs odbywa się w modułach miesięcznych w kameralnych pięcioosobowych grupach. Przez 4 tygodnie seniorzy, którzy do tej pory stronili od komputerów, nabywają pewności w pracy na tym sprzęcie i poznają jego podstawowe funkcje. Dzięki temu, że zajęcia nie są prowadzone przez informatyków, a przez pracowników biblioteki, czyli osoby, które wiedzę komputerową również nabywały same, atmosfera jest luźna, a kursanci czują się mniej zestresowani. Co istotne, seniorzy służą sobie również wzajemną pomocą.
Zaczęliśmy szkolić naszych seniorów od października 2010 roku. Tworzymy grupę pięcioosobową, więc mamy teraz styczeń, więc proszę policzyć, z przerwą na wakacje, tak? Lipiec, sierpień mamy przerwę wakacyjną, bo jednak są urlopy, seniorzy też chcą odpocząć, więc praktycznie 10 miesięcy razy 5, czyli 50 osób w roku. Seniorzy przychodzą 12 razy w miesiącu, czyli mamy 18 godzin. Nasz kurs trwa po półtorej godziny. Nabywamy umiejętności podstawowych, jak gdyby, tak? Uczymy się podstawowych rzeczy, czyli kursanci przychodzą z umiejętnościami praktycznie żadnymi. Uczymy się włączyć, wyłączyć komputer, zaznajamiamy się, z czego się składa cały zestaw, bo to też większość nie posiada komputerów, czy posiada tylko stary zestaw. Niektórzy mają laptopy albo specjalnie kupują, żeby się nauczyć. Więc uczymy się zakładać folderów, pisania, kopiowania, odtwarzania zdjęć, odtwarzania płyt, słuchania muzyki. Uczymy się podstawowych rzeczy. Naprawdę podstawowych rzeczy i tylko obiecujemy podstawowe umiejętności. Nie obiecujemy, że to będzie, że ktoś wyjdzie ze znajomością wszystkich programów, bo nie jesteśmy. My, co uczymy, nie jesteśmy fachowcami. My sami się kiedyś też uczyliśmy, my nie jesteśmy informatykami. My jesteśmy bibliotekarzami.
Zajęcia odbywają się w kameralnych grupach pięcioosobowych. Chyba dzięki temu nie tylko ma Pani możliwość doglądać i wspierać w uzupełnianiu braków uczestników kursu, ale chyba tworzy się również taka ciepła atmosfera.
Tak. Chodziło nam właśnie o to, żeby ta atmosfera była bardzo ciepła, przyjazna i żeby nikt nie siedział zestresowany. To głównie nam o to chodziło, bo bariera przedostania się, jak gdyby pierwszy raz otworzyć komputer, jest barierą. Jest barierą naprawdę i Żeby jakoś ciepło wytworzyć, to trzeba zachęcić, tak? Ja w ten sposób, czy kolega, możemy dotrzeć do każdego. Jeśli mam małą grupę, jeśli będę miała więcej, 10 osób, to zostanie mi tylko moja klawiatura i monitor. Więc ja tylko jestem w stanie pokazywać i mówić. Nie przejdę już i nikomu nie pokażę, czy nie wskażę, gdzie ma. A jeśli ja mam tylko małą grupę, to ja mogę do każdego podejść, podpowiedzieć, oni mogą zapytać. Dlatego zaczynamy też zajęcia o 9:00, żeby nie wyrywać ich za wcześnie. Godzina optymalna 9 do 10:30 i oni mówią, że półtorej godziny starcza. Starcza, bo później już też są zmęczeni.
Na początku seniorów pasjonuje właściwie wszystko. Każdy poznany i nauczony szczegół zazwyczaj jest dla nich nowością. Gdy poziom zajęć z każdym dniem się podnosi, zaczyna się fascynacja internetem, jego możliwościami i wszystkim, co kryje. Głównie po to, by poszerzyć swoją wiedzę na temat komunikacji w sieci i usprawnić kontakty z rodziną przebywającą za granicą.
Obsługa komputera i później zainteresowanie internetem. Tak? Co ja mogę skorzystać z wiedzy internetowej, czyli wchodzenie już później na strony. Zaczynamy od stron właściwie podstawowych, czyli naszych, czy mapy, żeby poszukać na przykład ulice, takie, żeby zachęcić do korzystania z internetu, czyli na najbardziej prostych zajęciach. A wtedy sięgamy już na większe, zakładamy pocztę mailową, to już pod koniec naszych zajęć, gdzie nasi kursanci chcą jak gdyby komunikować się ze swoją rodziną, bo część dzieci, każdy z nich ma za granicą i wnuki są za granicą, więc później, żeby była lżejsza ta komunikacja, nie tylko przez telefon, seniorzy chcą również przez Skype'a, przez gadu-gadu i również pisanie maili. I najczęściej skupiamy się na poczcie mailowej i na przesyłanie zdjęć w poczcie mailowej, czy jakichś tam załączników, ale głównie chodzi o zdjęcia. Tak, że dzisiaj miałam imprezę, a jutro przesyłam zdjęcie. I właściwie na tych komunikatorach tak kończymy, a dalsze umiejętności, nawet nam czasu już później nie starczy, żebyśmy mogli dalej wiedzę poszerzać. No i chyba myślę, że na tym etapie seniorzy mówią, że wychodzą z wiedzą dość zadowoleni.
Co skłoniło Panią do zapisania się na kurs Komputer dla seniora? Czy była to presja środowiska, czy raczej zrobiła to Pani dla siebie, żeby poszerzyć jakieś swoje umiejętności?
Zrobiłam to tylko dla siebie i zrobiłam to, żeby mieć kontakt z moimi wnukami i ze wszystkimi po prostu. Bo to jest, gdzie pani wejdzie dzisiaj, to już się nie da bez komputera.
Jakie umiejętności Pani w tym czasie już nabyła?
Oj, bardzo dużo.
Od niczego do już no wielu, wielu umiejętności. Jakie ci pani wymieniać, to nie bardzo będę, ale wszystko, co w programie do tej pory było. Czuję się już raczej swobodnie przy komputerze, nie strasz.
A dlaczego do tej pory unikała Pani pracy z komputerem?
Nie, nie unikałam, po prostu no tak się składało, że nie było potrzeby, a poza tym no tak się skrzyknęłyśmy tutaj, że jest kurs, że biblioteka organizuje, jest blisko w środku i komputery są na stole i panie i panowie są super, także no nie wiem, co by mogła jeszcze powiedzieć, w każdym razie tylko dodatnie.
Organizatorów kursu z pewnością cieszą nie tylko efekty, ale i fakt, że wiedza, którą seniorzy nabyli w tym czasie, nie pójdzie na marne. Czy po zakończeniu kursu ma Pani zamiar te umiejętności wykorzystać, powiedzmy pójść o krok dalej, kupić komputer, podłączyć?
No to bez tego się nie da, bo szkoda byłoby tego czasu zmarnowanego.